Jeśli jesteś uznawany za debila, to się tym wcale nie smuć. Bo jeśli jesteś dobrą osobą, to debilem cię nazwie wróg, na którego chcesz pluć. Bo tylko człowiek ułomny psychicznie może być nazywany debilem, ale taka rzecz nie może trwać dłużej niż chwilę. Debilizm jest wynikiem nietolerancji w społeczeństwie. Problem tkwi w twoim, w moim problem leży w wiedzy innych, tam należy szukać winy. Debilizm ma różne początki, może tkwić w zbytnej uprzejmości lub także w małym ilorazie inteligencji albo w ogromnym stopniu wrogom uległości. Jak widzisz, powodu jest dużo, nawet nie dużo, ale wiele. Pomogłem klasowym psychologom teraz, nie dziękuj za ideę. Debilizm jest wynikiem nietolerancji w społeczeństwie. Problem nie tkwi w twoim jestestwie. Problem leży w wiedzy innych. Tam należy szukać winy. Debilizm jest wynikiem nietolerancji w społeczeństwie. Problem nie tkwi w twoim jestestwie. Problem leży w wiedzy innych. Tam należy szukać winy.